Cześć, nazywam się Sara. Jestem psychologiem w placówkach edukacyjnych MegaMocni. Dzisiaj opowiem Wam o regulacji emocji i potrzebach emocjonalnych u dzieci. Zaczniemy od emocji. Wszystkie emocje są ważne, nie ma złych i dobrych emocji. Możemy mówić o tym, że emocje mogą być przyjemne lub mniej przyjemne. Dzieci intensywniej niż osoby dorosłe przeżywają emocje. Emocje informują nas o tym, że jakaś potrzeba została zapewniona lub nie. Każde zachowanie dziecka mówi nam o jakiejś potrzebie. Czym jest regulacja emocji? Regulacja emocji jest zachowaniami, które mają nam pomóc w doświadczeniu emocji i w reakcjach emocjonalnych. Czyli tak po prostu jest to przejście przez emocje do końca. Z pewnością znacie takie sytuacje, w których wasze dziecko bije, kopie i gryzie. Prawdopodobnie złość przejęła cały mózg dziecka i tak jak wspominałam wcześniej, dzieci intensywniej niż osoby dorosłe przeżywają emocje. Złość przejmuje mózg dziecka, ponieważ mózg dziecka nadal jest w fazie rozwoju, nie działa jeszcze jak mózg osoby dorosłej. Kora przedczołowa jest w trakcie budowy. Ona odpowiada za planowanie swoich działań, za bardziej wyważone reakcje. U dzieci działa jeszcze mózg w taki sposób, że jeśli dostają jakiś impuls do działania, to one od razu reagują bez namysłu, czy to będzie ok, czy nie. Czyli dla przykładu, jeśli dziecko zabierze zabawkę drugiemu dziecku i załóżmy, to dziecko się już bawiło wcześniej tą zabawką i ją porzuciło, drugie dziecko mu ją zabrało, no to zauważając to, zabierze temu dziecku z powrotem tą zabawkę i dla przykładu jeszcze je uderzy. W jaki sposób możemy pomóc w regulacji emocji u dzieci? Po pierwsze, możemy towarzyszyć w przeżywanych emocjach dzieciom, bo tak jak wspomniałam wcześniej, dzieci intensywniej niż my przeżywają emocje, no i one nie są w stanie nad sobą, że tak powiem, zapanować. Może znacie takie sytuacje, kiedy dziecko krzyczy i płacze, ponieważ nie chce wyjść z placu zabaw, no ponieważ dobrze się tam bawi, no i ono jest złe na nas, że my chcemy je stamtąd zabrać. Ta złość jest całkowicie adekwatna do sytuacji, ponieważ złość przeżywamy w momentach, w których coś nie dzieje się po naszej myśli lub wtedy, kiedy coś nie jest tak, jakbyśmy tego chcieli. Towarzyszenie w emocjach u, u dziecka polega na tym, żeby być przy nim w przeżywaniu tych emocji, czy one są przyjemne, czy mniej przyjemne. Jesteśmy też przy dzieciach w momentach, w których są radosne, w których Przeżywają pozytywne emocje, przyjemne dla nich, dlatego też powinniśmy towarzyszyć dzieciom w emocjach mniej przyjemnych dla nich i czasem też dla nas samych. Jeśli chodzi o sytuację, którą przytoczyłam z placu zabaw, to możemy potowarzyszyć w emocjach dziecku w taki sposób, że jeśli jest to sytuacja na przykład przy wyjściu z placu zabaw, no to oczywiście odsuniemy się w bardziej bezpieczne miejsce, w którym na przykład możemy usiąść wspólnie. Możemy powiedzieć dziecku, że jesteśmy przy nim, że na przykład zauważamy, że jest złe, że widzimy, że jest mu przykro, ponieważ ono nie chce wyjść z placu zabaw i widzimy, że bawi się tu dobrze, ale mamy jakiś obowiązek, który musimy wykonać i już musimy stamtąd wyjść. Ważne jest również to, aby nie proponować dziecku od razu rozwiązań, kiedy zalewają je te nieprzyjemne emocje, ponieważ tym przeciążamy mózg dziecka, który, tak jak już wspomniałam, jest w fazie rozwoju i proponowanie rozwiązań w momencie, w którym dziecko jest zalane emocjami, nie pomoże mu. Emocje same w sobie nie robią krzywdy. Można poczekać, aż miną, co może wydawać się trudne, ale emocje mają to do siebie, że one dosyć szybko mijają. Z emocji możemy także, jeśli chodzi o dzieci, czytać ważne dla nas komunikaty, bo tak jak wspomniałam, każde zachowanie dziecka informuje nas o jakiejś jego potrzebie. Tak jak wspomniałam wcześniej, w towarzyszeniu emocji powinniśmy pozostać blisko dziecka i pokazać mu też tym, że akceptujemy jego emocje i to, co się z nim w danym momencie dzieje. Możemy pozostać blisko dziecka lub się od niego oddalić, w zależności od tego, jak ono będzie chciało lub jak sobie będzie tego życzyło. Możemy się go zapytać, czy chciałoby, abyśmy je przytulili, pogłaskali, może pomoże mu jakiś w tym momencie masaż. I to będzie świadczyło o tym, że jesteśmy w nim, z nim w tych emocjach, że towarzyszymy mu i je akceptujemy. Pokazujemy w taki sposób, że to, co dzieje się z dzieckiem, jest okej, że jego emocje są okej. Emocje same w sobie nie robią krzywdy i tak jak wspomniałam wcześniej, yy, przechodzą. Ważne jest także to, żeby nie mówić do dziecka w takich momentach zbyt wiele, żeby nie przeciążać go dodatkowymi informacjami i wymaganiami. Dodatkowo w regulacji emocji u dzieci pomaga im uprawianie sportu, spędzanie czasu na świeżym powietrzu, chodzenie na spacery do lasu, spędzanie czasu także z rodzicami, sam na sam czy wspólnie. Ważny jest kontakt fizyczny dla dziecka, również z rodzicami. Teraz przejdziemy do obserwacji zachowań dziecka i ich oceniania. Nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście takie odczucie, że wasze dziecko robi wam na złość lub robi jakąś daną rzecz specjalnie. To mogą być wasze interpretacje zachowania dziecka.
Warto przyjrzeć się temu, co jesteśmy w stanie zaobserwować, czyli faktom w danej sytuacji. Ważne jest w takiej sytuacji, aby spróbować odkleić się od tych, od tych naszych interpretacji zachowania naszego dziecka, ponieważ to nasze dziecko przeżywa emocje, na przykład złości czy smutku, a nie my. Możemy małymi krokami tego próbować, aby nie sklejać się razem z tymi emocjami dziecka, ponieważ jeśli będziemy mieć sytuację, w której załóżmy, nasze dziecko przeżywa złość, my się od niego tą złością zarazimy i będziemy mieć dwie osoby, które są złe, no to może nic dobrego z tego nie wyjść i trudniej będzie wyjść nam wspólnie z tych emocji, ponieważ złość w taki sposób może być jeszcze bardziej zaraźliwa i prowadzić na przykład u dzieci też do agresji. Co jednak zrobić w sytuacji, w której jesteśmy źli, jesteśmy zmęczeni, no nie dajemy już sobie rady, a nasze dziecko leży na podłodze, krzyczy, kopie, pluje i co tam jeszcze jest w stanie robić? To jeśli jesteśmy przy drugim dorosłym i możemy poprosić go o pomoc, to skorzystajmy z tego. Powiedzmy, że no nie damy teraz rady towarzyszyć dziecku w tych emocjach, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Musimy na pięć minut wyjść i spróbować się uspokoić. Gdy wyjdziemy do pomieszczenia, w którym możemy zostać sami, możemy na przykład nalać sobie szklankę wody i skupić się tylko na wypiciu jej. Możemy spróbować pooddychać, możemy liczyć od stu w dół, odejmując jakąś cyfrę, na przykład siedem, żeby być w tym momencie, w którym jesteśmy teraz, żeby trochę odczepić się od tych emocji, które przeżywamy i wtedy, kiedy jest nam ciężko. Jeśli podoba Wam się ten filmik, to zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli poszukujecie także więcej informacji dotyczących emocji dziecka, to na naszym kanale znajdziecie więcej filmików o takiej tematyce. Teraz przejdziemy do szukania strategii radzenia sobie z emocjami u dzieci na zimno, czyli nie na gorąco, na gorąco w tych wszystkich emocjach, o których teraz mówiłam. Na zimno to znaczy w bezpiecznym dla miejsca dziecku, kiedy te emocje już przeszły do końca. Możemy wtedy porozmawiać z dzieckiem o tym, co się wydarzyło, zadać mu pytania takie jak na przykład, co się wydarzyło, że byłeś zły czy zła, z jakiego powodu było ci przykro, co w tej sytuacji było dla ciebie ważne i porozmawiać o tym z dzieckiem. Nie mówimy zbyt dużo do dzieci, tak jak wspomniałam, w tej sytuacji zalania emocjami, ponieważ dzieciom to nie pomaga, dzieciom z tymi emocjami jest wystarczająco trudno w tym momencie, w którym je przeżywają.
Rozmawiamy z dziećmi dopiero później, kiedy jest bezpiecznie. Gadanie jakby dzieciom nie pomaga, gadanie w emocjach pomaga nam je wyregulować, jeszcze nie dzieciom. Szukamy strategii do radzenia sobie z emocjami, tak jak już wcześniej wspomniałam, na zimno, czyli po przejściu tych emocji, wtedy kiedy one dziecku nie towarzyszą. Możemy zaproponować dziecku, żeby w złości na przykład wytupało tę złość, możemy tego spróbować razem z nim i sobie potupać. Możemy z dzieckiem wspólnie ćwiczyć oddech i uważność. Możemy przeznaczyć jedną poduszkę w domu czy w mieszkaniu, w którą dziecko w złości będzie mogło uderzać lub będzie mogło przykładać do niej twarz i załóżmy krzyczeć, jeśli ten krzyk jest dla nas zbyt głośny, co może się oczywiście wydarzyć. Tych strategii, te strategie możemy ćwiczyć na zimno i zaproponować je dziecku w złości po tej pierwszej fali zalania tymi emocjami, ponieważ najpierw powinniśmy dziecku trochę potowarzyszyć w tych emocjach, pokazać mu, że my akceptujemy to, co się z nim dzieje, że nie jest to złe, a dopiero później zaproponować na przykład poskakanie, pouderzanie, pokrzyczenie lub na przykład możemy też zaproponować dziecku narysowanie swojej złości, narysowanie swojego smutku i potem z nim o tym porozmawiać. Czego nie robić w regulacji emocji u dzieci? Nie odsyłamy dziecka do pokoju obok, ponieważ tym dajemy mu taką informację, że to, co ono przeżywa w tym momencie, jest nieważne, zostawiamy go też, zostawiamy je też same ze sobą, a rodzice, dorosłe osoby są potrzebne dzieciom w regulacji emocji, no bo rodzice już są w stanie te emocje u siebie w jakiś sposób wyregulować, a dzieci potrzebują takich dorosłych, które, którzy im w tym pomogą. Więc nie odsyłamy dzieci do pokoju obok, nie zostawiamy ich samych ze swoimi emocjami, ponieważ tak jak już mówiłam, dzieci zalewają te emocje, one przeżywają emocje intensywniej niż my, więc potrzebują w tym wsparcia. Podejrzewam, że każda osoba z Was, albo większość, usłyszała w swoim życiu takie komunikaty, na przykład będąc w złości, uspokój się, a tam przesadzasz, albo no co jesteś taka nerwowa, albo nerwowy. I podejrzewam, że te komunikaty <laughs> Wam nie pomogły w tej sytuacji, szczególnie w sytuacji złości. Takie komunikaty nie pomagają również dzieciom, no jakim dorosłym, ponieważ one unieważniają emocje przeżywane przez dziecko czy osobę dorosłą. Nie mówimy do dzieci także. Nie bój się, albo przesadzasz, nie ma się czego bać.
Ponieważ dziecko się boi według niego rzeczy, które mają sens. Możemy dziecku w takiej sytuacji zaproponować, kiedy ono się boi, spójrz na mnie, spójrz na moją twarz, w moje oczy, czy ja się boję. Czy ta sytuacja jest na tyle niebezpieczna, że, że ja się boję. No, żeby ono sprawdziło, czy, czy tak jest w, w dorosłej osobie też. Nie mówimy przestań się złościć, nie mówimy uspokój się, nie płacz. Co do unieważniania emocji dzieci, to także nie powinniśmy odwracać ich uwagi od ich emocji i od przeżywanych emocji, na przykład proponując im bajkę na tablecie czy gry na telefonie, no ponieważ dziecko powinno przejść te emocje do końca. Książki, które mogę polecić w tym temacie, to Spokój i uważność żabki. Te książki są podzielone wiekowo dla dzieci. Będą, będzie książka dla dzieci mniejszych z tego tematu i większych o tej samej nazwie. Kolejną książką, którą mogę polecić, jest książka Self-Reg. Jak pomóc dziecku i sobie nie dać się stresowi i żyć pełnią możliwości. I ostatnia książka, którą Wam polecam, to Self-Regulation. Opowieści dla dzieci o tym, jak działać, gdy emocje biorą górę. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie pozostawić je w komentarzu pod tym filmikiem. Postaramy się na nie odpowiedzieć. Zachęcam Was także do zasubskrybowania naszego kanału i do zobaczenia.